Trzecie Jastrzębskie Targi Ślubne, które odbyły się w minioną niedzielę, siedemnastego listopada, przyciągnęły do hotelu Dąbrówka mnóstwo osób zainteresowanych tą tematyką. Tego typu impreza to nie tylko odwiedzanie poszczególnych stoisk, które przygotowali wystawcy, ale także możliwość zgłębienia specyfiki pracy usługodawców, doskonała okazja na wybór najlepszej z najlepszych ofert, bo konkurencja była niemała. Na gości czekały specjały przygotowane przez kucharzy, a torty prezentowane przez cukierników zachwycały wyglądem. Pary, które w najbliższym czasie staną na ślubnym kobiercu, mogły wziąć udział w losowaniu atrakcyjnych nagród. Ponadto była możliwość uczestnictwa we wszelkich zabiegach kosmetycznych i zapoznanie się z ich właściwościami. A to przecież strzał w dziesiątkę dla każdej przyszłej panny młodej. To pewne, że po dniu pełnym atrakcji przyszli małżonkowie zaopatrzeni w wizytówki i zapoznani z licznymi ofertami znacznie spokojniej podejdą do tematu przygotowań ślubnych.
Już teraz wiemy, że na pewno będzie czwarta edycja. Po tym, co nas spotkało w hotelu Dąbrówka, wiemy, że dyrekcja, prezes wyrazi zgodę, żebyśmy mogli się spotkać za rok. Zapraszam wszystkich serdecznie, na pewno w grudniu, nie wiem jeszcze kiedy, ale dopiszę nam wiele firm, wiele firm będzie można podpatrzeć, zawrzeć umowy i zebrać kontakty. Zapraszam serdecznie.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.